Dzień dobry, panie Piotrze. Teraz widzę pan, pan takim gospodarskim okiem dogląda to wszystko, co udało się tutaj zrobić.
Dzień dobry!
Ogromna praca.
Był to duży wysiłek. Tutaj znajdujemy się w tej chwili na górnym tarasie. To jest część, która została nadbudowana.
Wie pan, co mnie najbardziej urzekło w tej wieżyczce, że tak powiem, obserwacyjnej?
Tak.
Że ja, że ja nie muszę płacić, że ja nie muszę pieniążka wrzucać.
Tak. Ale to jest luneta, którą podejrzeliśmy w Central Parku w Nowym Jorku i zamówiliśmy w takiej firmie kanadyjskiej, która wykonuje takie rzeczy.
Tak?
No i nie ma tutaj monet, <laughs> także można oglądać jak gdyby za darmo.
No to co, idziemy oglądać?
Zapraszam. Tu jesteśmy na klatce schodowej, to jest nowa część nadbudowana.
Teraz już autentyk na to.
Teraz już mamy autentyk, oczywiście zrewitalizowany. Część tralek została historyczna. Razem tych tralek było prawie tysiąc dwieście.
Mhm.
Połowę udało się uratować, a połowę musieliśmy odtworzyć.
I udało się tak bardzo dokładnie, wiernie.
No, jeden do jeden. Chcieliśmy pokazać te autentyczne kolory, bo zobaczcie, jak wtedy sto trzydzieści lat temu oni dobierali kolor farb, tak? On jest, no zobaczmy tam ten kolor bordo i ten. Widać tutaj jak gdyby autentyczne wzory.
Czyli teraz, panie Piotrze, jesteśmy na jeszcze innej klatce schodowej.
Tak, jesteśmy na, na tak, główna klatka schodowa, eliptyczna.
To jest ta kluczowa, to jest właśnie ta eliptyczna, prawda? Aha.
Oryginał, tak jak było to zrobione na samym początku, z tymi specjalnymi wzorami. No my jeszcze zawiesiliśmy jak gdyby w tej klatce schodowej lampę.
Pięknie.
Znajdujemy się w garażu podziemnym, który jest poniżej poziomu ulicy Nowowiejskiego, trzy metry.
Aha.
Tutaj jest ta słynna rzeka Bogdanka, która płynęła. Poszliśmy jedenaście i pół metra w głąb, zaizolowaliśmy wszystko. Słyszymy w piwnicy, jak ona tam szumi, tak?
Tak?
Tutaj przed remontem mieliśmy regularne zalania.
Czyli jak tu nachylę ucho?
No, to studzienka kanalizacyjna.
Czy tu nie? Nie. <laughs>
Tutaj są zlokalizowane automaty, które przewożą samochody góra-dół. Najemca sobie podchodzi do, do sterownika, wdusza swój numerek, otwiera się dana platforma, jest przygotowany do wyjazdu samochód.
Okej.
Wchodzimy teraz do konceptu, który znajduje się na pierwszym piętrze. Nazwaliśmy go wino na kieliszki, bo można w tym miejscu skosztować czterdziestu rodzajów win.
A nie trzeba przy tym kupować całej butelki.
Nie, nie trzeba. Można sobie wziąć porcję degustacyjną. Wystarczy załadować kartę, włożyć tutaj do tej maszyny i spróbować. Potem można sobie zakupić oczywiście butelkę.
Dziękuję. Teraz ukochany dziedziniec.
Tak, wychodzimy teraz, tak, ukochany.
Ukochany?
No i to jest właśnie ta nasza elipsa.
Tam staliśmy wtedy.
Tak, tam staliśmy, widać, widać taras.
No a tu jest ten element coming soon.
To jest to, co powstanie. Tak jest, to kafe Młyńska. No i teraz jeszcze dojdzie kuchnia i wino. To będziemy tutaj logo umieszczać.
Aha. Tak, tu gdzieś pod...
Tak.
To gdzieś przesuniemy. I tam będzie miejsce w razie czego.
Tak. I jest prawie koniec.